Hej, hej, z tej strony SmoczaKrew, zapraszam na kolejny odcineczek z mordowania Niemców w łeb. Mamy się dostać do wioski. Okej, no to idziemy. Szukamy kontaktu z Klausem. Hans Kloss. <laughs> Rudi. Hmm. Moment, musi się wczytać wszystko. Gazorurka! To działa.
Think fast, B J.
Sorry, cofnęło kawałek. No zdychaj! Ach, ta przemoc wobec Niemców. Jeszcze sam przylas. Tu pozbierałem wszystko. Tutaj amunicja. E, to jest do czego innego. Dobra. Tędy nie przyjdziemy. Co tutaj jest? E, jakieś raporty. Tu była mapa. Właśnie, mapa. Hmm. Łajza, nie? Ja tu sobie zbieram, a on mnie bije. Bo jak nie byłby z ciebie dumny. To mi się przyda ta broń. Coś za cicho. Tylko drzwi mi nie zamykać. O, jest. No i zamknęli mi drzwi. Patałańca. Tu mamy armor. Skąd strzela? A, był szybszy.
Się cholera z... się schowała cholera w ostatnim momencie, no. No, byłaś. No. Nie trafiłem. Ha! Magazynek bomba. Ale dostał fajnie w berecik. Daleko nie widać, nie? Za tą zasłoną. Ach, cholera. Nogę dostał. O, muzyczka się skończyła, to znaczy, że jest na razie bezpiecznie. Ulepszenie pancerza. A są gdzieś te ulepszenia, czy jak? To bo ja nie wiem. Opcje... Nie, nie ma. Ha, ha, ha. Gazorurka? O cholera! Zapomniałem, że to może wybuchnąć. Okej, tędy nie przejdę. A! Proszę bardzo, gazorurka po raz kolejny pomaga. Ha! Żeby nie było, nie? Amunicja. Pancerz. No okej. Ja chcę z powrotem, patrzcie, widzicie, jest błąd. Niby pokazuje, jest zamknięte. No dobra, przyjechały samochody i co? I tyle? Zajebiście. Kurde. Masz, tutaj jest dwóch. Tu jest...
Ale piękny berecik wszedł. To się kryje za tym dziadu. O nie, jeszcze ten. No no, postrzelać to. Kurde. Dobra, trafiłem. O cholera! Teraz akurat się musiał skończyć. Dobra, robimy to na watę. Trzy, dwa, jeden, start. Cholera, wysadził się, a ja byłem koło niego. Co za burak. Zły niedobry. Dużo z niego nie zostało. No patrzcie, nie mogę w samochód trafić. Trafiłem, trafiłem. No, cholera. Nie no, mam bomby. Nie będę ich zabijał. O. Mamy tak. Okej, jest plus. Tak, tak. Obie przesunęło. Cholera, no. Tu się akcja toczy, a tu brakuje amunicji. A tędy nie przejdą. Dobra. Dech.
Wow. Skąd ich tyle się wzięło? Dobra, zróbmy. Na pewno ci pomoże te schronienia. Jeszcze ktoś? Nie chcesz tak szybko zdechnąć, nie? Radio komuś wypadło. Ups, nie to. Gazorurka. Czy sprawdzę, że tutaj coś ciekawego nie zostało? A jak to? Doleci? Doleci. Tu armor. No tutaj nic takiego ciekawego nie ma. Coś w śmietniku? Nie. No to lecimy dalej. Wow. Nie chcę, żebyśmy szli na górę. To idziemy w dół. Uwaga mieszkańcy Paderbornu. Wprowadzono godzinę policyjną. Na wolności znajduje się bardzo niebezpieczny więzień. Przebywanie nocą na ulicach jest znane. Nie otwierajcie nikomu drzwi, trzymajcie się z dala od okien. Wszystkie podejrzane zachowania należy natychmiast zgłaszać władzom. Ta, już, lecę. Nie ma tu nikogo? Uuu.
No, zamykają okno. Mówię ci, to wilki nadchodzą. No, jeden duży wilk. Ci naziści to awanturnicy, nienawiści i kretyni.
Hey, güter Mann!
Proszę pana!
Haben Sie ein paar Münzen?
Podaje pan kilkoma drobnymi? A masz!
Fiersuppe.
Fil zupa.
Nimm dich vor den Wölfen in Acht, guter Herr.
Proszę się strzec wilków, miłośniwy panie.
Güte.
I don't understand.
Miłościwy panie. Nie rozumiem.
Hä?
We?
Hörst du nicht das Schnappen ihrer Kiefer?
Nie słyszał pan kłapania ich szczęk?
Hä? Die Wölfe werden uns alle fressen, wenn wir nichts tun.
Jemu chodziło o ten... o... Niemców.
Wir müssen uns vorbereiten. Wir müssen so viele Nazis wie möglich töten.
Marmurem, coś tam.
That's the tavern.
To gospoda.
That's where I gotta be.
Tam muszę się dostać.
Die Nossitzen singen in moonshine.
Złonicy śpiewają w świetle księżyca.
Ich bringe Sie zu Herrn Kessler.
Zaprowadzę pana do Herr Kesslera.
What's your name?
Jak ci na imię? Aneta.
Annette, what is yours?
Panie.
William J. Blazkowicz, U S military.
Dobra, nie będę się go przedstawiał.
Do people call you that?
Father used to call me Billy Boy.
No jeszcze trzydzieści spustów.
Boy, Billy Boy, Billy Boy.
Chyli boy.
Seltsamer Name für einen erwachsenen Mann.
Nie pasuje do dorosłego.
Huh. Some people just call me B J.
Można tutaj się przespać, jak coś?
I like this better. You look like a B J.
Thanks, I suppose.
Dzięki chyba. E, tutaj można się przespać, gdzie kolejny będzie sen. Ale szyna.
Herr Kessler is inside, Mister B J.
Herr Kessler jest w środku, panie B J. Estra, fajny czosnek.
Ladies first.
Panie przodem.
Annette, wer ist das?
Aneta, kto to? To pan B J Herr Kessler znał hasło.
Das ist Herr B J, Herr Kessler. Er wusste das Passwort.
B J?
B J?
William J. Blazkowicz, U S military.
Wilson Blaski.
Yes, I recognize your voice.
Tak, poznaję twój głos.
Where's your friend?
A gdzie twój towarzysz?
In Abraham's bosom.
Na aniołach Abrahama. Nie żyje.
Dead?
Aneta, moje dziecko, sprawdź, czy okna są zabezpieczone, a następnie
Annette, mein Kind, überprüf die Fenster und versteck dich dann unten in der Höhle.
Ja, Herr Kessler.
znajdź na dół i ukryj się. Dobrze, Herr Kessler. Słyszę Niemców. Będziemy rozruba, będzie zabawa.
Nein, nein, nein,
Będzie wpierdol, będzie zabawa. Nie to.
Open the trapdoor by the bar for me. Quick!
Otwórz klapę. Przy barze. A gdzie tam? Gdzie tam? Otwórz klapę do piwnicy. Pakuj ta się.
Take care of the Nazi pigs, Agent Blazkowicz.
Zajmij się nazistami agencji Blazkowicz.
Kill them all!
Zabij ich wszystkich. Nie ma sprawy. Są w gospodzie. Wyłamywać drzwi. Jawol, jawol.
Lock this door.
Jeśli alkohol. Zamknij klapę, nie otwieraj, póki nie powiem, czy jest bezpieczna.
Don't open it until I say it's safe.
Będzie zabawa. Będzie impreza. Czego chciał, chamie? Wypierniczaj, ty też. Przeładuję od razu. Da, da, da z granata, wsadź go w dupę. Oho. A wypierniczaj mi stąd. Powiem brzydko, wypierdalaj. Jeszcze strzela będzie. Zestrasz się, nie zjesz.
How many goddamn Nazis are there in this world?
Skąd ci się przy nim wzięli? No właśnie, też chciałbym wiedzieć. Kurw, muszę przeładować. No patrzcie mi tu w las. Potrzebuję ammo. Tata, wsadź sobie w dupę granata. Nie mi, sobie. Eee, amunicja. Właśnie. Łap granata, chamie. Fozy, granaty, no. Ulepszenie energii. No i Fadantej Szajze też. Dwa w jednym, jakbyś chciał wiedzieć. Łops, upuścił go.
That's it.
To, to dobrze.
Time to open the cellar.
Nie do końca. Jeszcze nasz Rudolf musi przyjść. Czerwononosy. Znaczy się, no. Jak on się nazywał? Ten. Rudi. Od Grety. Chyba nie powiedziane, od Grety.
Okay.
Nożyscym Sumatri możesz?
Nazis are all dead. You can...
Jankesie?
Never mind.
Nieważne. To się nazywa wejście z drzwiami. Bo zabiłeś mojego psa, zabiłeś moją Gretę.
Więcej żelastwa nie miałeś? Ja pierdolę. O cholera, nie mam amunicji. Cholera! Dobra. Cholera, on ma większą broń ode mnie. Greta zaskoczyła mojego psa, była bardzo wybredna. Pierdol się. Ja pierdolę. Puk, puk.
Agent Blazkowicz, over!
Bum. Było.
Are you okay, Blazkowicz?
Wszystko gra bez Ta,
I'm fine.
I'm sorry about your friend.
nic mi nie jest. Przykro mi z twojego towarzysza.
Thanks.
Dzięki.
What was his name?
Jak on się nazywał?
Wesley.
Wesley.
What about the girl?
A co dziewczynka?
She's coming with us.
Idzie z nami. Ojej. Ty...
I mean, what's her story?
Co się, skąd się wzięła?
Rescued from a deportation convoy heading out of Wolfburg.
Ocalimy z transportu wiezącego do Wolburga.
Family is gone.
Cała rodzina zginęła.
I'm all she has.
Zostałem jej tylko ja. Kiedyś ty to wybudował. Tajna jaskinia. O, dzięki. Co my tu mamy?
Photos, letters, what remains of her family.
Zdjęcia. Pamiątki po rodzinie.
I take them with me.
Zabiorę ze sobą. Notka. Na Niemcy, y, Niemcy studenci powstańcie. Drodzy studenci Niemcy. Niemieccy, sorry. Nasz wspaniały naród został zniewolony przez brutalnych <laughs> przeciwnych wolej myśli, która zawsze cechowała niemieckich studentów. System edukacyjny jest systematycznie niszczony od wewnątrz przez moralną elitę, która yy, piastuje stanowiska przywódców samorządu studenckiego i galtureków partyjnych. To prawdziwa hańba! A jednak, gdy przychodzi czas powstać i wy, yy, wypowiedzieć się przeciwko tej hańbie, nie słychać nic oprócz ogłuszającej ciszy. Czy to możliwe, że my, naród niemiecki, nie zasługujemy na nic więcej? Eee, Chyba nie. Wiem, że wielu z was podziela nasze zdanie i wiem, że wielu z nas boi się przeciwstawić, ale jeśli tego nie zrobicie, bądźcie pewni, że w końcu przyjdą i po was. Przyjdą po niemiecką młodzież, gdy nadejdzie odpowiednia chwila. Hitler wyśle naszych braci i synów na front. Każe im przelewać krew na obcej ziemi, a my nie będziemy mogli nic uczynić. Czy mamy pozwolić faszystowskiej partii pop... Sorry, zawiesiłem się. Partii poprowadzić nas wprost ku zagładzie? A może zmienimy kurs, który podąża naród i zwrócimy się ku przyszłości, wolnej od tyranii? Wybór należy do was. Niemiecka młodzieży, powstań, obroń dobre imię naszego narodu. Nie daj mu się pogrążyć w hańbie. Musimy przeciwstawić się faszystowskiemu reżimowi i zbudować nową, wolną Europę. Wolną od okowów ideologicznej <laughs> edukacji Adolfa Hitlera. Europę, w której wszyscy będziemy braćmi. Musimy powstać, inaczej wkrótce może być za późno. Sophie Kessler, studentka filozofii Uniwersytetu Berlińskiej. A to ona. Artykuł. Troje anarchistów powieszonych za zdradę. Berlin, czwartego kwietnia dziewiętnaście czterdzieści. W dniu dzisiejszym troje anarchistów, kobieta i dwóch mężczyzn, studenci, członkowie miejskiej grupy terrorystycznej zostało powieszonych. Cała trójka została skazana na śmierć za zdradę i rozsiewanie na e, placach Berlina niebezpiecznych anty, archi, e, an, anarchistycznych ulotek propagandowych e, szukujących Führera. W niektórych kręgach promowane są idee zatruwające społeczność studencką, które są niebezpieczne zarówno dla naszego narodu, jak i zarówno żołnierzom walczącym na froncie, twierdzi prokurator Ernst Dietrich, przemawiając do osób zgromadzonych w trakcie egzekucji. Takie zachowanie musi być karane szybko i surowo. Notatka Kesslera. Nie mogę nigdy zapomnieć o twoich słowach, Sophie. Patrz na ręce władzy, wstawaj się, stawiaj się za bliźnimi, walcz o równość każdego człowieka. Miej dobre serce. To właśnie za tę, za to cię zamordowali. Chciałbym dokończyć to, co ty zaczęłaś, kochana. Czy mała Annette kiedykolwiek będzie bezpieczna? Możliwe, że nie. Wciąż powtarza, że chce odnaleźć w Wulbersą swoją przyjaciółkę. W końcu chyba pozwolę jej wyruszyć na poszukiwania. Jest jakiś list. I tu jest recepta na lek. Pacjent Herlug Kleiser. Adres jakiś tam. Prawita na depresję. Zażywać zgodnie ze wskazówkami lekarza.
Frierst du, meine Liebe?
Jest ci nosem? Nie, nic nie jest.
Get in, Agent Blazkowicz. We should be on our way.
Wsiadaj, Blazkowicz, powinniśmy ruszać w drogę. Nie ma sprawy. Będziemy chochlować, wiosłować. Ból?
My things!
Moje rzeczy. Proszę.
Here.
Oh, thank you.
Proszę. O, dziękuję.
So, where are we going, Kessler?
Więc, dokąd zmierzamy, Kessler?
To Wolfburg.
Do Wolburga.
That's where Helga will be, with the document folder.
Tam będzie Helga z teczką.
What's in Wolfburg?
Co jest w Bulgu? W Wolburgu.
Death, Agent Blazkowicz.
Śmierć, agencie Blazkowicz.
Death.
Śmierć. Część druga. Mroczne sekrety Helgi von Schabbs. Schabbs. To brzmi te Schabbs jak schabowy. Tak czy siak dziękuję wam za odcineczek. Do zobaczenia w kolejnym. Z tej strony SmoczaKrew. Ciałko wam.